Panie premierze, chciałam zapytać o obecną ofensywę podatkową rządu, można to tak określić. Są śmiałe plany na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, ale podatki to jest miecz obosieczny, zwłaszcza jeśli chodzi o zwiększenie akcyzy. I chciałam zapytać, jak pan to ocenia z perspektywy byłego szefa rządu, czy by pan rzeczywiście doradził na przykład zwiększanie akcyzy, czy jednak tutaj radził pewną ostrożność, bo to, co może do budżetu dzięki temu napłynąć, może również wyciec innym kanałem szarej strefy.
Ja w dwa tysiące trzecim roku miałem podobny dylemat, tylko że ja obniżyłem akcyzę aż o trzydzieści procent. I to spowodowało, że wpływy do budżetu z akcyzy były o osiemset milionów złotych więcej. Bo podatki nie działają w ten sposób, że jak się je podwyższy, to automatycznie zwiększa się wpływ. Czasami jest dokładnie odwrotnie. I obawiam się, że tym razem będzie dokładnie to samo, bo podwyżka akcyzy czy na papierosy, czy na e, alkohol zwłaszcza, powoduje rozrost e, szarej strefy, e, wzrost e, przemytu, e, no i takie lokalne bimbrownictwo, e, co powoduje po prostu uszczuplenie wpływów do budżetu.
Co w takim razie poradzilibyśmy rządowi, który jest w dość trudnej sytuacji? Ta dziura budżetowa jest. Teoretycznie mielibyśmy być na ścieżce schodzenia z deficytu sektora finansów publicznych, ale to się trochę nie udaje. Może po stronie w takim razie wydatkowej coś podziałać, jeśli nie po stronie dochodowej.
Proszę pani, zasada powinna być taka. Jeżeli gospodarka się rozwija i jest w fazie rozkwitu, to wtedy można podwyższać podatki, ale jeżeli są kłopoty, zwłaszcza budżetowe, to trzeba obniżać podatki. I w Polsce dochodzi dodatkowy problem, bo ustawa budżetowa to jedno, ale zwykle ustawie budżetowej towarzyszą ustawy okołobudżetowe. Ustawy budżetowej prezydent nie może wetować, ale wszystkie pozostałe może. I niewątpliwie pan Nawrocki to zrobi. Czyli jeżeli z tych sześciu ustaw okołobudżetowych rząd szacuje, że otrzyma dodatkowe no, ponad czterdzieści miliardów złotych, to się może bardzo przeliczyć.
Rząd liczy też na to, że poniekąd będziemy z tego deficytu wyrastać, bo będzie ten wzrost P K B wyższy. Tymczasem drugi szacunek GUS-u, jeśli chodzi o P K B za drugi kwartał, pokazał, że spadły inwestycje o jeden procent, czyli to ważne koło zamachowe ciągle nie działa. Czy tutaj jest w ogóle jakaś taka krótka i złota recepta, co robić, żeby te inwestycje pobudzać?
Nie no, wzrost P K B o trzy procent to nie jest znowu aż takie wielkie osiągnięcie, gdyby, gdyby to było pięć procent, albo sześć, albo siedem, już nie mówiąc o dziesięciu procent, ale trzy procent, no to oczywiście no, cieszymy się, że to jest jednak wzrost, ale mm, za pomocą takiego wzrostu wielkich sukcesów, dodatkowych wpływów się nie uzyska, natomiast inwestycje No jeżeli inwestycje nie rosną, tylko spadają, to znaczy, że system podatkowy i system warunków inwestycyjnych powinno się dokładnie przepatrzeć, bo nic się nie dzieje bez, nic się nie dzieje przez przypadek.
To porozmawiamy jeszcze chwileczkę o tych podatkach. Być może jakaś obniżka V A T u, żeby jeszcze bardziej pobudzić konsumpcję, bo ona zawsze była tym mocnym silnikiem i może jeszcze warto ją troszeczkę rozruszać, a jednak ta obniżka V A T u na żywność, na odzież może by coś pomogła.
Wysokość V A T u jest bardzo ważna, zwłaszcza dla ludzi mniej zarabiających, dla których każde drgnięcie V A T u jest problemem, więc obniżenie V A T u zawsze jest mile widziane i może to wpływać na wzrost konsumpcji, oczywiście. No, mnie martwi to, co już sygnalizowałem, że w obecnym rządzie jest takie przekonanie, że jak się podwyższy jakikolwiek podatek, to jest większy wpływ do budżetu. Otóż tak nie jest. To, to tak nie działa. Często efekt jest odwrotny. Więc rząd powinien prowadzić w tej sprawie bardziej taką selektywną politykę, bo to również dotyczy inwestycji. Podatek jest wyrazem jak sprawiedliwości społecznej, ale on również działa zachęcająco albo zniechęcająco na inwestycje i na wzrost gospodarczy.
Pozostawiamy to do refleksji rządu i trzymamy kciuki, bo to będzie sukces nas wszystkich, jak się to uda poskładać.
No oczywiście, tym bardziej, że jeszcze raz powtarzam, mnie się wydaje, że dopiero jesteśmy na początku awantury o budżet, bo jestem przekonany, że może nie wszystkie sześć ustaw okołobudżetowych, ale większość z nich pan Nawrocki będzie wetował i tych wpływów stąd wynikających nie będzie.
No i czy ta optyka prezydenta w świetle też tego, o czym żeśmy powiedzieli, że nie zawsze to zwiększanie podatków jest dobre, czy gdzieś tutaj może jest jakieś ziarenko racji?
Oczywiście, że jest. Jeszcze raz powtórzę, że z moich doświadczeń wynika, że obniżenie akcyzy może owocować większymi wpływami do budżetu, a kiedy w tym samym dwa tysiące trzecim roku obniżyliśmy podatek C I T z dwudziestu siedmiu do dziewiętnastu, to też o kilka miliardów złotych wpływy były większe, a nie mniejsze.
Czekamy za tym, jak się rozwinie sytuacja. Dziękuję serdecznie za rozmowę.